Yo, siemano, widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, znowu z Lego Ninjago, z zestawu Mech Cola i tutaj z lodowego motoru Zane'a. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodoba, łapka w górę, sub z dzwonem, a my przejdźmy znowu do figurek. I mamy tutaj oto takie figurki, jak Zane, żołnierz, oczywiście ten wilkołaczy żołnierz, jak ja go nazywam, i Cole. Więc co? Przejdźmy do omawiania Mecha Cola. Więc tak, zacznijmy od Mecha Cola, ten pojazd. Otóż to wywalamy i bum. Mech się prezentuje bardzo ładnie. Może pierw zacznijmy od tego młota. Młot jest bardzo ładny. Taki idealny, bym powiedział. Bardzo do tego pasuje. Fajnie jest dołączona rączka. I może spójrzmy na niego od przodu. Tak on wygląda od przodu. Tutaj ma fajny miecz na tym pancerzu. Co? W tej rączce nie ma nic. Nie wiem, czy pokazałem. W drugiej rączce nie ma nic. O tak. Więc co? Nogi oczywiście można ruszać. A dobra, teraz nie chcę zmienić pozycji, bo jest w fajnej pozycji. Oczywiście kapsułę można otworzyć. Nie ma tutaj w środku żadnych rzeczy. Ale przynajmniej jest. Tak wygląda to od przodu. Tak od jednego boku. Tak od tyłu. Tak od drugiego boku. A tak jeszcze raz od przodu. Oczywiście Cola można włożyć do środka. Rękami oczywiście można ruszać. Można im zmienić pozycję. Oj, poczekajcie, bo mi tu ten mech spadł. Młot też jest ruszany. Według mnie zestaw grube 8 na 10. Więc co, przejdźmy teraz już do drugiego zestawu. Więc pum, pum, pum! Witam Was w drugim, oto tutaj pięknym zestawie, czyli motor Zane'a. Tak się on prezentuje od przodu. Ma bardzo ładną naklejkę. Ma takie lodowe szpony. Więc co, zacznijmy. Tutaj ma takie, nie wiem, jak to nazwać.
miecze lodowe. Pod tym ma zwykłe miecze. Więc co, tak on wygląda od boku. Tak on wygląda od tyłu. Tak on wygląda od drugiego boku. I tak on wygląda jeszcze raz od przodu. Chciałbym jeszcze na niego spojrzeć od góry. O tak. Tutaj ma takie gumki, bo jak widzicie, to się da ruszać, a to później wraca do swojej pierwotnej formy. Chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć, że ma on fajnie zamontowane koło, które tak fajnie z tyłu wygląda, ani się nie gibie, ani nie nic. No i co? Mamy tutaj oczywiście jeszcze w środku kierownicę. Niestety nie ma miejsca, gdzie Zane by mógł usiąść. To jest jedyny minus tego zestawu. Według mnie zestaw grube 8 na 10 też. Nie no dobra, 7 na 10, bo mech był lepszy, ale według mnie też fajny motorek. No i co, widzowie, tak się prezentują dwa zestawy obok siebie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapka w górę, sub z dzwonem. I ja to kończę. Papatki, narka. Puh. Tum.